Witam wszystkich bardzo serdecznie z góry, przepraszam za y, cztery tygodnie przerwy, bo to naprawdę dość dużo, jak na mój kanał, który jest od lutego, a jest już kwiecień, naprawdę już jest dwa miesiące prawie kanału, wy to rozumiecie, ja nie wiem, ja nie wiem, jak to jest, ale ludzie, jest jedna sprawa, bo piszecie, żebym, żebym nagrała serię Wyzwania od widzów. Nagram taką serię, ale w wakacje, ponieważ jak wiecie, jak bardzo dużo osób wie, niestety Edeka porywali. Więc no niestety nie mogę zrobić tej serii teraz. Zrobię ją dopiero, kiedy Edka wypuszczą. Ym, więc tak, ale muszę wiedzieć, że, wam, że wy chcecie, więc napiszcie w komentarzach wyzwania. Ponieważ mam dopiero chyba tam trzy, bo ktoś napisał oczywiście te wyzwania. Mówię pytania, to te wyzwania piszą. Ludzie, nauczcie się czytać. Niektórzy tam, zaraz przeczytam nick. Też nie, dobra, nie mogę teraz, ale nieważne. Więc piszcie tutaj wyzwania i zmotywujcie mnie łapką w górę i dajcie suba, bo jest już osiemnaście. Rozumiecie to? osiemnaście. Oczywiście przypominam, że w wakacje startuje, yy, startuje dużo odcinków maraton po prostu. Oczywiście będą też historie od widzów, ponieważ bardzo dużo ich wysłaliście, chyba tam było z trzydzieści, więc dalej możecie wysyłać. So, nie widziałam jeszcze historii, chociaż tam jedną przeczytałam i była bardzo dziwna i, i śmieszna troszeczkę. I bardzo, bardzo dziwna. To już chyba mówiłam, ale, ale powtórzę, bo jest bardzo, bardzo dziwna. Ale do wakacji zostały dwa miesiące, chyba mówiłam to, nie wiem. Yy, więc yy, po prostu za dwa miesiące lub za trzy może, po prostu ja i Edek będzie to yy, duet po prostu polskiego YouTube'a, który podbije wszystko i będę, będzie po prostu dużo serii, będzie mega challenge, jakieś wyzwania i w ogóle. Ale pod tym filmem piszcie po prostu wyzwania. I tak miał być to minutowy filmik, a jest już dwu. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Więc dobra, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę, suba i zostawcie też łapkę i suba i chyba też łapkę. No i suba też możecie. No i komentarz. Wyzwania piszcie. Każdy ma y, napisać wyzwanie, bo jak nie, to znajdę. Więc tak, piszcie tu wyzwanie. I, i tyle, i do widzenia, i pa.